Słuchaj, czy to poczułeś? To nagły niepokój, jakby coś poruszało się w kulisach twojego życia? To nie jest tylko twoja wyobraźnia. Coś, co zostało niedokończone, coś, co myślałeś, że przezwyciężyłeś, zapomniałeś lub zostawiłeś za sobą, wraca. I to nie jest przypadek. Czy zauważyłeś, jak niektóre historie nigdy tak naprawdę się nie kończą? Jakby czas wstrzymał coś, a nagle, bez ostrzeżenia, wrzucił to z powrotem przed twoje oczy? Nieważne, jak dawno to było. Dni, miesiące, lata. To, co zostało nierozwiązane, ma dziwny sposób na odnalezienie drogi powrotnej. A teraz ta droga znów krzyżuje się z twoją. Co zamierzasz zrobić? Udawać, że nie widzisz? Zamknąć oczy i liczyć, że to minie? A może stawisz czoła sytuacji, wiedząc, że tym razem nie możesz uciec? Nieważne, ile się zmieniłeś. Niektóre odpowiedzi muszą zostać udzielone. Niektóre rany muszą zostać dotknięte, aby w końcu się zagoiły. Ale uważaj, bo nie wszystko, co wraca, ma na celu ponowne rozpoczęcie. Niektóre rzeczy wracają, aby pokazać, że powinny być pochowane już dawno temu. Twoje serce już wie, co nadchodzi. Czujesz to w piersi, w tym lekkim napięciu w powietrzu, w tej nieokreślonej niepokoju. Nie łudź się, los nie kręci się bez powodu. Czujesz to. To dziwne uczucie, że coś ma się wydarzyć. Niespodziewane spotkanie, wspomnienie, które wydawało się uśpione, rozdział, który jakkolwiek starałeś się przewrócić stronę, nigdy nie został naprawdę zamknięty. Możesz udawać, że tego nie dostrzegasz, ale to tam jest, pulsujące, nabierające kształtu w ciszy twoich myśli. A co teraz? Zdecydujesz się stawić czoła? Czy będziesz dalej udawać, że pewne historie już nie są częścią ciebie? Bo ponieważ czy chcesz, czy nie, niektóre rzeczy wracają. Nie zawsze w formie, której się spodziewasz. Nie zawsze tak, jakbyś chciał, ale wracają. Może to być wiadomość, która pojawia się znikąd. Pozornie przypadkowe spotkanie. Wiadomość, która na chwilę zatrzymuje cię w miejscu. Los nie działa bez celu. Ponownie stawia na twojej drodze pewne rzeczy, aby sprawdzić, czego się nauczyłeś. Ale czy naprawdę się nauczyłeś? Czy zmieniłeś się tak bardzo, jak myślisz? Czy w głębi duszy wciąż istnieje ta część ciebie, która pragnie zrozumieć, co pozostało nierozwiązane? Może poszedłeś dalej? Może odbudowałeś swoje życie, przekonując siebie, że pewne wspomnienia już na ciebie nie wpływają. Ale prawda ma okrutny sposób ujawniania się. Pojawia się pod postacią znajomego spojrzenia, głosu, który rozpoznałbyś nawet w środku chaosu, imienia, które powoduje, że twoje serce przyspiesza z powodu czegoś, czego nie chcesz przyznać. I co robisz, gdy coś wraca i zmusza cię do odczuwania wszystkiego na nowo? Możesz uciekać, możesz unikać, ignorować, udawać, że tego nie widziałeś. Możesz nawet przekonać siebie, że to nic nie znaczy. Ale co jeśli to znaczy?
Co jeśli ten powrót to szansa, aby zrozumieć to, co wcześniej wydawało się niepojmowalne? Tylko że tym razem nie jesteś już tą samą osobą, prawda? Nauczyłeś się z tego, co przeszedłeś. Nie popełnisz tych samych błędów. Czyżby jednak tak? Bądź szczery ze sobą. Co czujesz, myśląc o tym? Złość? Strach? Lęk? A może dziwny rodzaj nadziei? Prawda, jakkolwiek byś się starał ją stłumić, jest tam w środku. Nie ma sensu się przed nią ukrywać, bo los nie pyta cię, czy chcesz zmierzyć się z pewnymi rzeczami. Po prostu rzuca je przed ciebie i czeka, aby zobaczyć, co z tym zrobisz. A więc? Zmierzysz się z tym? Czy będziesz żałować później, zastanawiając się, co mogło się wydarzyć, gdybyś miał odwagę? Czujesz to w piersi, prawda? Tę mieszankę niepokoju i ciekawości, ten strach przebrany za obojętność. Możesz nawet próbować przekonać siebie, że to wszystko cię nie obchodzi, że jesteś ponad to. Ale czy na pewno? Bo jeśli to naprawdę nie miałoby znaczenia, to dlaczego twoja myśl wciąż wraca do tej możliwości? Co byś zrobił, gdyby ta przeszłość stała przed tobą teraz, patrząc ci w oczy? Zostałbyś nieruchomo, próbując zrozumieć, co czujesz, czy od razu powiedziałbyś wszystko, czego nigdy nie miałeś odwagi? Ile słów zostało przełkniętych, ile wymuszonych milczeń, ile razy chciałeś coś powiedzieć, ale się powstrzymałeś. Teraz nie masz już dokąd uciekać. Przeszłość znalazła drogę powrotną i musisz zdecydować. Stawiasz czoła czy uciekasz? Ale ucieczka to nie rozwiązanie. Nigdy nim nie była. Ucieczka tylko odkłada nieuniknione. Prędzej czy później to, co nie zostało rozwiązane, znów cię znajdzie. Czy to w postaci wspomnienia, rozmowy, która została na wisząco, czy nawet nowego błędu, który popełnisz, bo nie nauczyłeś się na pierwszym. A jeśli sądzisz, że masz kontrolę, dobrze pomyśl. Los lubi bawić się tą iluzją. Krąży, przesuwa figury, stawia cię dokładnie tam, gdzie chce, a ty zdajesz sobie z tego sprawę, tylko gdy już jesteś w grze. A teraz jesteś. Chcąc czy nie. Więc co zrobisz, gdy ta obecność powróci? Kiedy ta osoba znów się pojawi, kiedy to wspomnienie zostanie ożywione, kiedy ta rozmowa, która nigdy się nie odbyła, w końcu dostanie szansę na zaistnienie? Będziesz utrzymywał spojrzenie, czy odwrócisz wzrok? Będziesz słuchać, czy przerwiesz? Stawisz czoła, czy uciekniesz jak zawsze? Nie ma tu dobrego ani złego. Są tylko konsekwencje. I wiesz o tym. Czas minął, ale to nie znaczy, że wszystko się zmieniło. Siedzenia mogły zostać stłumione. Wspomnienia mogły stracić ostrość, ale niektóre rzeczy pozostają, nawet jeśli próbujesz je zakopać. I może to będzie twoja ostatnia szansa na rozwiązanie, bo tym, że może to być nowe początki, ale może to też być definitywne pożegnanie. Wszystko zależy od tego, co zrobisz teraz i co z tym zrobisz. Zignorujesz i pójdziesz dalej, jakby nic się nie stało?
A może podejmiesz następny krok i sam odkryjesz, co los chce ci pokazać. Wybór zawsze należał do ciebie. Ale teraz nie da się udawać, że tego nie widziałeś. Czy zorientowałeś się, że niektóre sytuacje się powtarzają, nawet gdy uważasz, że je już przezwyciężyłeś? Że niektórzy ludzie wydają się mieć jakby klucz do twojego życia, jakby czas wcale nie minął? Możesz mówić, że to zbieg okoliczności, że to tylko przypadek, ale głęboko w sobie wiesz, że tak nie jest. Los ma szczególny sposób, by nas wystawiać na próbę. Stawia cię twarzą w twarz z tym, co sądziłeś, że zakopałeś, sprawia, że znów czujesz to, co udawałeś, że już nie czujesz i zmusza cię do zadania pytania. Dlaczego? Dlaczego to się dzieje teraz? Dlaczego ta osoba wróciła? Dlaczego to dziwne uczucie, że coś nadal musi zostać rozwiązane? Możesz zignorować, możesz udawać, że nic tam nie ma. Ale czy naprawdę potrafisz? Czy głęboko w sercu nie czekasz na ten moment dłużej niż przyznajesz? Bądź szczery. Ile razy złapałeś się na tym, że wspominasz tę historię? Nieważne, jak bardzo starałeś się iść dalej, coś zawsze przywodziło to z powrotem. Jakiś szczegół, zapach, piosenka, przypadkowa nazwa, którą usłyszałeś niechcący. Próbowałeś to wymazać, ale niektóre ślady nie znikają tak łatwo. Niektóre pytania nigdy nie zostały odpowiedziane. Niektóre emocje pozostały niepełne. Teraz wszystko jest tutaj, znowu przed tobą, ale pytanie nie dotyczy tylko tego, co się teraz wydarzy. Pytanie brzmi, kim się stałeś od tamtej pory? Czy jesteś tym samym, co wcześniej? Czy zareagowałbyś tak samo? A może tym razem zrobiłbyś to inaczej? Czas mija, ale nie zawsze wszystko zmienia. Czasami tylko czeka na właściwy moment, by cię wystawić na próbę. I to jest twój moment. Czy kiedykolwiek czułeś to wcześniej? Dylemat między odpuszczeniem a trzymaniem się jeszcze chwilę. Między powiedzeniem tego, co należy powiedzieć, a ponownym trwaniem w milczeniu. Między upieraniem się a zamknięciem drzwi raz na zawsze. A co jeśli to ostatnia okazja? A co jeśli to teraz albo nigdy? Nie łudź się. Los rzadko powtarza okazję bez powodu. A jeśli ten powrót to nie tylko wspomnienie tego, co było, ale ostrzeżenie o tym, co wciąż może być? Czy jesteś gotowy, aby to odkryć? A może wybierzesz po raz kolejny udawanie, że to nic nie znaczy i późniejsze żałowanie? Znasz odpowiedź. Zawsze ją znałeś. Musisz tylko mieć odwagę, aby ją przyznać. A teraz? Czujesz, jak ta niepewność rośnie w tobie. Ta mieszanka oczekiwania i strachu, ta wątpliwość, którą próbujesz uciszyć, ale która nieustannie ci towarzyszy. Wiesz, że coś wkrótce się wydarzy, czego nie możesz uniknąć. Być może już myślałeś o wszystkich możliwościach. Może wyobrażałeś sobie w swoim umyśle, co byś powiedział, jak byś zareagował, co byś zrobił inaczej, gdybyś miał jeszcze jedną szansę. Ale prawda jest taka, że nic nie może cię przygotować na ten moment.
Ponieważ kiedy przeszłość wraca, nie wraca w taki sposób, jak się tego spodziewasz. Przychodzi jak szok, jak test, jak pytanie, na które tylko ty możesz odpowiedzieć. A co zrobisz? Udawać, że nic nie czujesz? Wymusić uśmiech, podczas gdy wewnętrznie zastanawiasz się, co naprawdę oznacza to ponowne zbliżenie, a może pozwolisz, aby ta historia miała godne zakończenie, bo w ten czy inny sposób ta historia się nie skończyła. Możesz udawać, że tak, ale jeśli naprawdę by się zakończyła, dlaczego wciąż to czujesz? Los nie gra nieczysto. On tylko oddaje ci to, co musi być skonfrontowane. To, co zostało odłożone na później, a to później jest teraz. Możesz wciąż powtarzać sobie, że już to przezwyciężyłeś. Możesz twierdzić, że to nie ma znaczenia, ale kiedy ta wiadomość się pojawi, kiedy ten znajomy głos zabrzmi w twoich uszach, kiedy to imię nagle wyskoczy, czy będziesz w stanie utrzymać tę pewność? Bo to nie tylko o to, co się wydarzyło, to o tym, co jeszcze pozostało, o tym, co nie zostało powiedziane, co unikałeś, co trzymałeś w sobie, bo sądziłeś, że czas to załatwi. Ale czas sam w sobie niczego nie załatwia. Tylko odkłada, tylko maskuje, tylko czeka, aż zdobędziesz się na odwagę. A teraz odwaga to wszystko, czego potrzebujesz. Otworzysz te drzwi, czy zamkniesz je raz na zawsze? Czy będziesz udawać, że nic nie czujesz, czy skonfrontujesz to, co trzeba skonfrontować? Jedna rzecz jest pewna. Po tym nic nie będzie jak wcześniej, bo niektóre rzeczy wracają, aby żyć na nowo. Inne wracają, aby zostały zakończone raz na zawsze. Tylko tym razem wybór należy do ciebie i wiesz, że nie możesz tego już dłużej unikać, więc co zamierzasz zrobić? Czujesz to teraz, prawda? Ten ucisk w piersi, to nieco cięższe oddychanie, to zwątpienie pulsujące w tobie, zmieszane z niepokojem, którego nie potrafisz dokładnie wyjaśnić. To nie tylko o tym, co wraca, to o tobie, o tym, co z tym zrobisz, o odpowiedzi, której boisz się udzielić. Bo teraz nie ma już dystansu, nie ma już komfortu nieobecności. Cokolwiek pozostało do załatwienia, stoi przed tobą, czekając na działanie. Ale wiesz, że niezależnie od wyboru, coś w tobie się zmieni. I nie ma sensu udawać, że nic nie czujesz. Nie ma sensu przekonywać się, że to wszystko obojętne. Gdyby rzeczywiście nie miało to znaczenia, dlaczego ten temat wciąż ciąży? Dlaczego wciąż łapiesz się na myśleniu o tym, co mogłoby być inaczej? Możliwe, że ta historia nigdy się nie skończyła, ponieważ tak naprawdę nigdy nie chciałeś, aby się skończyła. Może to, co nazwałeś końcem, było jedynie przerwą. Może ten powrót to nie przypadek. Los nie kręci się bez powodu.
A co, jeśli to nowy początek? Jesteś na to gotowy? Potrafisz poradzić sobie z tą możliwością? A może znowu uciekniesz, ukrywając się za dumą, strachem i usprawiedliwieniami, które sam sobie tłumaczysz za każdym razem, gdy myślisz o tym, co straciłeś. Tylko że tym razem ucieczka nie zadziała, ponieważ teraz to jest realne. To się dzieje. Możesz wybrać ignorowanie, możesz udawać, że niczego nie zauważyłeś, możesz robić, że nic nie czułeś. Ale czas zazwyczaj nie jest tak wielkoduszny. Jeśli ta okazja wraca, to dlatego, że coś wymaga rozwiązania. A może to będzie twoja ostatnia szansa. Może to teraz albo nigdy. Czy jesteś gotów nosić ze sobą ten żal? Żyć z tymi wątpliwościami na zawsze? Czy w końcu podejmiesz decyzję? Los już zrobił swoją część. Przywrócił to, co miało wrócić. Teraz decyzja należy do ciebie. Zamkniesz te drzwi na zawsze? A może jest coś w tobie, co prosi, aby je zostawić otwarte? Nie ma jedynie słusznej odpowiedzi, jest tylko prawda. A ona jest w tobie, czeka, aby być wypowiedziana. Więc powiedz, zanim będzie za późno. Czujesz to, prawda? Ten niewidzialny nacisk, który popycha cię do podjęcia decyzji. Część ciebie chce wierzyć, że może po prostu odpuścić, że może iść naprzód, nie oglądając się za siebie. Ale inna część, ta, którą próbujesz uciszyć, wie, że to nie zniknie samo. To, co zostało przerwane, wciąż domaga się zakończenia. A teraz musisz zdecydować. Możesz się zastanawiać, dlaczego teraz? Dlaczego po tak długim czasie ta historia znalazła drogę powrotu? Może dlatego, że jesteś gotowy, by usłyszeć to, czego wcześniej nie mogłeś. Może dlatego, że druga osoba potrzebuje twojej odpowiedzi. A może dlatego, że los daje ci ostatnią szansę, by załatwić sprawy z przeszłości, zanim zamieni się w nieodwracalny ciężar. Możesz udawać, że nie widzisz. Możesz to ignorować. Ale ignorowanie nie oznacza rozwiązania. Oznacza tylko odwlekanie czegoś, co prędzej czy później znajdzie sposób, by znowu cię dogonić. A ty to wiesz. Próbowałeś już wcześniej. Ale teraz masz prawdziwy wybór. Nie ma już barier, nie ma więcej wymówek. Cokolwiek trzeba powiedzieć, trzeba to powiedzieć teraz. Cokolwiek trzeba zrozumieć, trzeba to zrozumieć teraz. Nie jutro, nie później. Teraz. Bo co jeśli to ostatni raz, kiedy te drzwi się otwierają? Co jeśli to twoja jedyna szansa, by powiedzieć to, czego nigdy nie powiedziałeś? Co jeśli za kilka miesięcy spojrzysz wstecz i uświadomisz sobie, że powinieneś był zrobić coś inaczej? Żal jest znacznie bardziej okrutny niż niepewność, a ty nie chcesz tego nosić ze sobą. Wiesz, że ta decyzja zmieni coś w tobie, niezależnie od tego, co wybierzesz. Zamyka te drzwi na zawsze, czy dajesz szansę na nowy początek? Mówisz wszystko, co trzeba powiedzieć. Czy trzymasz te słowa w sobie na zawsze? Czas ucieka, czujesz to?
Nie możesz już udawać, że to nie ma znaczenia. Nie możesz już ignorować. Musisz podjąć decyzję i musisz to zrobić teraz. Co zamierzasz zrobić? Zostaw komentarz. Czy wierzysz, że niektóre historie wracają, bo muszą być przeżyte na nowo, czy dlatego, że muszą być zakończone raz na zawsze? Chcę znać twoje zdanie. A jeśli ten temat poruszył cię, nie zapomnij polubić i subskrybować kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.